Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Sektor Legend. Witam się z Państwem jak zawsze Wiktor Chrabąszcz oraz...
Krzysztof Mróz, witam serdecznie.
Już jutro czeka nas mecz Korony Kielce z Legią Warszawa. Już jutro czekają nas, trzeba sobie powiedzieć jasno, pewne trzy punkty ze stołeczną drużyną. Innego rozwiązania nie widzę. Nie wiem jak ty, Krzychu.
No ja niestety tutaj podchodzę trochę bardziej pesymistycznie i inne rozwiązania widzę, aczkolwiek jak najbardziej mocno wierzę w to, że Legia Warszawa przyjedzie i zostanie obsmarowana i trzy zero szybkie, do widzenia i, i, i tyle. I niech wracają tam do tych pucharów, próbować coś tam grać.
No wiesz, mam nadzieję, że te twoje inne scenariusze są bardzo, bardzo widoczne, także je ledwo dostrzegasz nawet ich kontur z takiej odległości, bo ja na przykład ich nie dostrzegam. Ja jestem pewien, że tak jak zresztą mówiłem wcześniej, że ten pierwszy mecz to było sprytne i umiejętne wciągnięcie w gardę, aby swoją siłę dopiero stopniowo prezentować w kolejnych spotkaniach i myślę, że Legia u siebie to będzie idealny kandydat, żeby to zrobić.
Legia, tak, mecz w pucharach został rozegrany, więc może tutaj faktycznie jest to jakiś, jakiś punkt zaczepienia, o który możemy się tutaj próbować, powiedzmy, uznać za nasz plus, za naszą przewagę. No po prostu trzeba, trzeba chyba trochę męskich słów w szatni, jak to się zawsze takim żargonem piłkarskim mówi. I, i może, może będzie lepiej. No niestety ten nasz, ten nasz blok obronny nie wyglądał zbyt dobrze, ale teraz mamy kolejny transfer, jeszcze całkiem młodego Polaka, także kto wie, podobno jest gotowy do gry, bo plotki o naszym drugim transferze na środek obrony są różne, ale podobno ten, ten nasz nowy polski nabytek, czyli yy, oczywiście Bartek Smolarczyk, tak, to, to podobno będzie gotowy do gry i kto wie, może, może już go nawet zobaczymy na meczu z Legią.
Bartek Smolarczyk.
Ja jestem bardzo ciekawy jego umiejętności.
Słuchaj, no z tego co słyszałem, jak wypowiadał się Bartek Smolarczyk w rozmowie z telewizją klubową, no to podobało mi się w jego głosie to, że powiedział, że jest gotowy, że chciałby osiągnąć miejsca sześć do dwunastu z Koroną, że nie walczyć tak rozpaczliwie o utrzymanie i zadeklarował, że w Holandii nauczył się grać w piłkę, a nas to bardzo cieszy, ponieważ my chcemy widzieć Koronę Kielce grającą w piłkę, tym bardziej w niedzielę, gdzie oczywiście będziemy tłamsić długimi fragmentami Legię Warszawa.
No i to cieszmy się, że mamy kolejnego ambitnego zawodnika. Miejmy nadzieję, że, że swoim poziomem jeszcze wniesie naszą, naszą obronę na wyższy poziom, bo, bo to trochę szwankuje, tak jak zresztą to już nie od yy, niedawna, tylko już od jakiegoś czasu i, I obyśmy po prostu zaczęli, zaczęli grać solidniej, a myślę, że to jest nasza największa bolączka na razie i jeśli to przyjdzie, to przyjdą i punkty, przyjdą wyniki, przyjdzie Liga Mistrzów w przyszłym sezonie, czyli tak jak to sobie zakładaliśmy.
W ogóle powiem Ci, że jestem trochę zaskoczony, jeszcze wracając na chwilę do meczu z Pogonią, że było trochę głosów krytycznych wobec Huberta Zwoźnego. Jak dla mnie Hubert Zwoźny naprawdę w wielu momentach zachowywał spokój, w takich momentach nieoczywistych i zagrał naprawdę dobry mecz. Jak na to, że w debiucie w Ekstraklasie musiał grać na Kamila Grosickiego.
Może, ale dużo było też takich głosów w emocjach, że zaraz po meczu dużo właśnie takich negatywnych emocji wylało się z ust kibiców. Nie ma się co dziwić, no przegraliśmy trzy zero, no to chyba nie ma, <laughs> nie ma człowieka, który byłby zadowolony, tak? Ale jak na chłodno, na chłodno już yy, czytałem analizy, no to raczej wszyscy już podeszli do tego troszeczkę bardziej spokojnie. Nie było aż takiej tragedii. No wiadomo, że właśnie trzeba poprawić tę grę w obronie. I no ale na razie powiedzmy sobie szczerze, ja wiem, że tak zawsze to, zawsze to jest na początku sezonu Korony Kielce, my sobie mówimy, patrzmy, możemy patrzeć w przyszłość z nadzieją, bo gramy nieźle, ale te wyniki nie przychodzą, no mam nadzieję, że te wy...
Spójrzmy na Bayern Juppa Heynckesa.
Tak, i trzeba po prostu teraz y, sprawić, żeby te wyniki przychodziły od razu, a nie dopiero w rundzie wiosennej i, i będzie dobrze.
Teraz mecz taki, który nam historycznie pasuje, jeżeli chodzi o tę historię, historię najnowszą oczywiście, no bo od powrotu do Ekstraklasy graliśmy z Legią u siebie trzykrotnie. Raz z nimi wygraliśmy po dogrywce i dwa razy padł remis i w każdym z tych meczów ostatnie słowo należało do nas. Także jesteśmy pełni nadziei, że tak samo będzie w niedzielę. A oprócz tego, że jesteśmy pełni nadziei, to oczywiście jesteśmy też po prostu pewni, że tak się stanie, bo my już ten mecz widzieliśmy w kryształowej kuli wróżki Orianny i ona nam powiedziała, że wygramy ten mecz, całkowita deklasacja dwa do jednego.
No zgadza się i, i po prostu, no po prostu czekamy, czekamy na same pozytywne informacje. Oczywiście będziemy to oglądać z wielkimi emocjami i no i co tutaj więcej powiedzieć, no po prostu yy, musimy w końcu yy, rozpędzić ten wagon, musimy nap- napędzić ciuchcie węglem i ruszyła, jak już maszyna ruszy, to już nas nic nie zatrzyma.
Tak, i myślę, że tym akcentem zakończymy tę zapowiedź, żeby już nie przynudzać, nie przydłużać. E, chyba że jeszcze masz coś, Krzychu, do dodania.
Nie, chyba niestety nie mam nic do dodania.
Dobrze, także my się z Państwem żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.